Na ukraińskim szlaku. Opowieści o Lwowie i nie tylko. Spotykamy się w czasie pełnoskalowej wojny. Rosja zaatakowała Ukrainę 24 lutego 2022 roku i prawie codziennie słyszymy informacje o ostrzałach. Rozmawiam z Dmytrem Antoniukiem. Kolegą redakcyjnym, razem pracujemy w Radiu Wnet, razem jesteśmy związani ze Wschodem, z redakcją wschodnią, z tematyką ukraińską, a Dmytro Antoniuk jest krajoznawcą, osobą, która napisała szereg przewodników po Ukrainie, w dużym stopniu koncentrujących się na polskich zabytkach, albo zabytkach, które mają związek z polską kulturą, czy z polskimi rodami. Dmytrze, powiedz w czasie twojej pracy, ile zabytków zwiedziłeś, w ilu miejscach byłeś? Ja rozumiem, że to jest pytanie trudne i być może nawet nie będziesz znał odpowiedzi na to pytanie. Tak, ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Teraz przedstawiam, tak jestem w Polsce z prezentacjami swojej książki o zamkach i rezydencjach związanych z polskimi rodami na Ukrainie. I w tej akurat książce chodzi, opisane są... 512 zabytków, a jeszcze mam poprzednią książkę o rzymskokatolickich klasztorach, tam też setki. Więc ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ale zwiedzałam dużo. Czy w czasie Twojej pracy, krajoznawcy, autora przewodników, jesteś w stanie powiedzieć, ile czasu, ile kilometrów spędziłeś w drodze? Dziesiątki tysięcy, więc czasu też nie mogę wyliczyć. Czy z tych zabytków, którymi się zajmowałeś, a rozmawiamy kilka dni po tym, jak została ostrzelana bestialsko Odessa? Wiemy, że ważne zabytki w Odessa zostały zniszczone. Czy w czasie tej fazy aktywnej rosyjskiej agresji na Ukrainę jakieś zabytki zostały jak do tej pory zniszczone? Tak, niestety zabytki na Ukrainie są od, od, od czasu tej. Pełnoskalowej inwazji rosyjskiej są uszkodzone, uszkodzone albo zniszczone. Teraz na stronie Ministerstwa Kultury i Polityki Informacyjnej Ukrainy jest już taki martyrolog, który zawiera chyba już nawet ponad 500 tych zabytków. Także te nasze skarby wspólne, one też cierpią, jak i Ludzie od tej wojny. I dlatego spotkaliśmy się w studiu Radia Wnet, żeby dla Państwa zapisać ten podcast. Podcast ma przybliżyć zabytki związane z polską historią, z polską kulturą. Dmytrze, jaką listę przygotowałeś? Ile podcastów będzie, ile zabytków w tych naszych spotkaniach? Będzie tych podcastów 20. Zabytków będzie trochę więcej, bo w każdym podcaście może być kilka tych opowieści, ale w... ważna jest moim zdaniem też geografia tych zabytków. Będzie mowa o pałacach, zamkach, kościoła, kościołach, klasztorach, którzy. Które znajdowały się w II Rzeczypospolitej za jednym wyjątkiem, za wyjątkiem kamieńca, kamieńca Podolskiego, który jak wiadomo w międzywojennym czasie był po stronie sowieckiej. Czyli za linię Zbrucza przejdziemy tylko jeden raz w czasie naszych podróży. Tak jest. A zatem rozpoczynamy serię naszych podcastów jako pierwsze Brzeżany. Podcast na ukraińskim szlaku opowieści o Lwowie i nie tylko powstał we współpracy z Instytutem Polonika, który prowadzi projekty o charakterze konserwatorskim, naukowo-badawczym, edukacyjnym i popularyzatorskim. Poznaj zasoby danych o polskim dziedzictwie za granicą. Odkryj bogactwo polskiej kultury na baza.polonika.pl. Te podcasty powstają po to, żeby przybliżyć naszym słuchaczom polskie zabytki na Ukrainie w czasie agresji rosyjskiej na to państwo. Nie znamy dnia ani godziny. W każdej chwili któryś z nich może zniknąć, dlatego chcemy je państwu przybliżyć. Tak, Brzeżany jedna z tych miejscowości, które zwiedziłem jedną z pierwszych, kiedy zaciąłem Podróżować i często bywałem w tym mieście. A w Brzeżanach jest sporo zabytków. Może znasz niektórzy z nich? Brzeżany znam słabo, przejeżdżałem, ale wiem, zajrzałem. Zamek Sieniawskich, renesansowy z XVI wieku, były tam pochówki rodu Sieniawskich. Dokładnie, ale w ogóle no, chyba prawie wszystkie te zabytki najważniejsze w tym mieście związane są z rodem sieniawskich herbu Liliwa. I ważne też wspomnieć, że często przyjeżdżają na przykład turyści i idą zawsze do zamku, ale nie wiedzą o tym, że w tym mieście znajduje się też zabytkowej farnej, parafialnej kościół świętych Piotra i Pawła, a druga nazwa to Narodzenie Najświętszej i panny, tak. I ten kościół powstał na początku XVII wieku. Zaczęli jego budować z fundacji Adama Jeronima Śniewskiego, a skończyli w 1626. była konsekracja tego, tej świątyni. Ciekawe, że tam. W tym kościele uh, um, były i zabytkowe freski uh, i też uh, um, no, uh, renesansowe rzeźby i łuk tęczowy, który, który, którego autorem jest wybitny mistrz z tamtych czasów, który działał w, w stylu manieryzmu, który był bardzo popularny, wtedy modny, Jan albo Johan Fister. I ten, ten zabytek, ta świątynia była już za. Za granicami, za murami miasta i obok, obok świątyni, stoi dzwonica, która była po prostu jednym, jedną z wież, jedną z baszt, obronnych tego miasta. Więc też pełnił funkcję ten kościół obronny. No i ważne też powiedzieć, że w w tym kościele też były nagrobki różnych, różnych ziemian, w tym, w tym ostatniego właściciela brzeżan, a mianowicie Jakuba Potockiego i w czasach sowieckich i w pierwszych latach po Odzyskaniu niepodległości przez Ukrainę w Kościół po prostu był stał albo pustej albo służył jako magazyn i dużo tego wszystkiego, co tam znajdowało się, mianowicie zabytkowy ołtarz i różne inne rzeczy zostały zniszczone, ale w 1996 ta, ta świątynia była oddana z powrotem do wiernych rzymskokatolickiego obrządu i obrządku i teraz od początku lat 2000 trwają prace konserwatorskie, a które też prowadzone są w, z udziałem na przykład Instytutu Polonika. Warto przy tej okazji nadmienić, że Edward Rydz-Śmigły urodził się w Brzeżanach. Dmytrze, myślę, że to pytanie dotyczy wielu miejsc i miast kresowych, o których będziemy rozmawiać. Synagoga. Była tam synagoga? Była synagoga, tak, i są jej resztki, XVIII-wieczna synagoga, w ogóle w Brzeżanach mieszkało, jak i w większości tych, w tych miast, miasteczek, dużo Żydów, oczywiście, społeczność żydowska była wielka i to nie, była nie jedyna synagoga, a teraz niestety są no, jej chyba... Resztki. Ale wrócimy do a, zamku, do największej chyba a, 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 atrakcji Brzeżan. Zamek został z, a, założony i zbudowany przez a, wielkiego koronnego hetmana Mikołaja Sieniawskiego. I e, ciekawe, że niektórzy z e, historyków mówią, że on nigdy nie został zdobyty przez nikogo, a na przykład e, w Maurycy Maciszewski mówię, że nie. W 1648 roku e, kozacy Maksyma Krywanosa a według zdrady e, w załogi tego zamku by, e, w, w, wdarli się do zamku, a dalej jeszcze to powtórzyli Szwedzi a podczas wieku. Wielkiego potopu, tak, szwedzkiego, A, ale najważniejsze, najważy, najważniejszym zabytkiem tego, tego zamku jest. jest Kaplica Sieniawskich Świętej Trójcy. Ona jest nawet większa od kaplicy boimów w Lwowie i ona jest renesansowa, po prostu przepiękna. My możemy zobaczyć teraz chyba tylko zdjęcia z czasów międzywojennych albo przed jeszcze pierwszą wojną światową, bo zamek był podczas tej wojny światowej bardzo uszkodzony i tam znajdowały się marmurowe i ale Strowe sarkofagi różnych przedstawicieli rodu sieniawskich. I ważne, że w 1920 roku część tych sarkofagów została wywieziona do Polski i znajdują się teraz w piaskowej skale, a część trafiła do magazynów w Lwowie i teraz w posiedzeniu Lwowskiej Galerii Sztuki. I znajdują się w magazynach Oleska też w obwodzie lwowskim. No i najważniejsze chyba jest to, że ta bardzo uszkodzona kaplica w czasach sowieckich, w czasach I i II wojny światowych, teraz ta kaplica jest odnowiana. W Pojedyncze sarkofagi są odnowiane. Tak? I, I mam nadzieję, że wkrótce no albo za jakiś czas ten zamek już całkowicie będzie no, w, w lepszym stanie, bo od dwa, 2001 roku działa tam Państwowy Rezerwat Historyko-Architektoniczny. Dmytro Antoniuk opowiadał o zabytkach, a ja nazywam się Wojciech Jankowski. Na ukraińskim szlaku. Opowieści o Lwowie i nie tylko.